Jutro wstanę, pojadę do domu, złapię kilka godzin snu, rano wstanę, wykąpię się i jadę na sparing z Bąblem. Orkiestra Dęta jest wynajęta, będzie grała na przywitanie Bąbla. Witamy cię, panie Bąbel, witamy cię. Będzie pięknie, będzie. Pięknie będzie, oprawa jak...
Cześć.
W ogóle, co myślicie odnośnie tego, jak Boxdel się, no w sumie, nie wiem, czy tak można, no, można tak powiedzieć, się wycofał z tej walki z Najmanem, bo w tym filmiku, chwila, Boxdel.
Kolejna rzecz jest taka, że ja chciałem walczyć jakiś czas temu z tobą, Marcin, zrobić sparring z tobą, a ty się obsrałeś i mówiłeś przez telefon naszemu wspólnemu znajomemu, że nie możesz, bo nie wiesz, jak to się skończy. A masz niepewną walkę w HL-u, no bo wiadomym faktem jest, że Jacek jakby zrezygnował z walki z tobą z racji na śmierć Mateusza. No ale wracając, powiedziałeś, że masz niepewną walkę w HL i musisz dbać o zdrowie. Zaproponowałem ci kask, powiedziałeś, że można z kaskiem, a później się wycofałeś, bo jesteś obsrańcem. Ja nie jestem psem, któremu powiesz, że ma gdzieś być jakiegoś dnia i już będę tam ptał, bo ty sobie powiedziałeś, że 20 marca będzie solówka i Boxdel już ma przyjeżdżać. Zapewne skrzyżujemy sobie pięści przy okazji spontanicznego spotkania za miesiąc, dwa, może pół roku. Zobaczymy. Miałeś już swoją okazję, Delma.
No właśnie, ja tak kminię, bo to chyba tak było, że faktycznie Boxdel sam chciał, żeby doszło do takiego sparingu, bo to wiadomo, że nie taki klasyczny sparring, tylko ten. I logicznym też jest, że Najman nie mógł się bić, jeżeli miał podpisany kontrakt w High League'u, no bo byłoby to dziwne, gdyby się nagle uszkodził podczas, bo to nazywają sparingiem, ale wiecie, o co chodzi. I by nagle się uszkodził i nie mogłoby dojść do jego walki, no i pewnie też gdzieś tam w kontrakcie są jakieś zapisy, że nie może takich rzeczy robić, nie? W sensie nie, że nie może mieć sparingu z Boxdelem, ale no mówię, no to wszystko pewnie by było troszkę inaczej niż taki sparring, sparring, nie? I w związku z tym, no Najman akurat tutaj uważam, że to logiczne, że nie chciał się bić, zanim nie doszło do walki w Helu, ale zaraz po tej walce tak. I w związku z tym, no teraz Boxdel, który mówi, że nagle się z tego wycofuje, w sensie no wycofuje, że mówi, że nie będzie daty, przylatywał tam jak pies, tak, żeby realizować jakieś plany Najmana. No a z drugiej strony, no to nie wiem, no już mógł iść w ten temat i po prostu podać jakąś swoją datę albo nie wiem, na jakikolwiek inny sposób to rozwiązać, a zamiast tego mówi, no, że wiecie, coś na zasadzie, no może kiedyś, na zasadzie może nigdy. I nie wiem, ja to jakoś takie mam przeczucie bardziej, że to nie, że Boxdel to by się chciał napierdalać z Najmanem, tylko wydaje mi się, że to bardziej Fame go blokuje. W sensie, że nie chcą, żeby, wiecie, Boxdel krzyżował się wizerunkowo z Najmanem, skoro Najman jest zbanowany w Fame'ie. Ja takie jakieś przeczucie mam, mówię, to nie jest tak, że mam jakieś takie informacje czy coś. Tak jak tak patrzę na tą sytuację, to wydaje mi się to zajebiście dziwne, jeżeli poukładać te wszystkie klocki. Bo logiczne jest, Że Najman nie mógł się bić, mają podpisany kontrakt, nie? No, Boxdel też zna te kontrakty i wie, jak to wygląda. I teraz w momencie, kiedy się pojawia pierwszy wolny termin po, no to Boxdel się unosi dumą, że on nie będzie tam latał. No to mógł podać swój termin, no nie wiem, no może Najman by się zgodził czy coś. A tak to odkłada to na nigdy i serio, mam wrażenie, że to jakieś osoby trzecie wleciały, które powiedziały, że to się po prostu ma nie odbyć. To takie mam jakieś przeczucie. Nie, ja uważam, nie, bo tu piszecie na czacie, że o, Boxdel się przestraszył. Ja uważam, że Boxdel się nie przestraszył, tylko po prostu, że ktoś go zablokował. Nie no, on od początku mówił, że nie będzie na zawołanie Najmana. No dobra, no ale to mówię, jeżeli, to wiesz, no Boxdel sobie wymyślił takie warunki przed walką, gdzie Najmana zobowiązuje jakiś kontrakt z inną federacją i to mówię, też byłaby chujowa opcja, tak już zakładając, nie? Dochodzi do tego sparingu. Najman ma podpisany kontrakt z HL-em i ma jakąś tam walkę. Przychodzi na sparring z Boxdelem i Boxdel go w jakiś tam sposób uszkodził. No ogólnie to też by słabo wyglądało, nie? Że Boxdel komuś w innej federacji wykluczył zawodnika, bo musiał sobie jakieś swoje konflikty wyjaśniać. Więc rzeczywiście najlepszy termin jest po walce, nie? Żeby Najman już był żeby Najman już był wolny i nie było tego przypału. No i teraz okej, rozumiem, że Boxdel tam ma, bo nie będziesz mi daty mówił, no ale mógł podać jakąś swoją. A tak to no dziwnie to wyszło. Nie, ja uważam, że Boxdel się nie boi, tylko że po prostu ktoś go przyblokował. Ja takie mam przeczucie. Nie mam na to dowodów, nie mam na to jakichś tych, ale uważam, że Boxdel po prostu został przyblokowany przez na przykład ludzi z Fejmu, nie? Żeby tego nie robił. A ja uważam, że to po prostu nie ma najmniejszego sensu. Ale to już wiesz, nie chodzi jakby o sam sens, tylko tego, że Boxdel jakby wychodzi z jakimś tematem, a potem no potem jakby to się nie realizuje, nie? Przejebane być takim twórcą, którego decyzję ktoś blokuje. Wiesz co? Myślę, że jak się jest na pewnym takim poziomie i w tylu biznesach i wizerunkowo tak dużo zależy, to myślę, że to jest dosyć powszechne, wiesz, że ludzie się zastanawiają, co robią i że nie mają takiej totalnej autonomii. Zresztą no tak samo jak masz w tych programach pokroju tam, nie wiem, twoje 5 minut, Team X i tak dalej, nie? Ludzie idą do takich programów, bo myślą, że będą, wiesz, influencerami, gdzie kojarzy im się to, wiesz, z wolnością, robisz co chcesz, jeszcze najlepiej realizujesz swoją zajawkę i na tym zarabiasz i życie jest piękne, a w finale po prostu wygląda to w takim układzie trochę jak taka praca, wiesz, w korpo. Nie mówię tu o Boxdelu, tylko bardziej o tych Teamach X i twoje 5 minut, że wygląda to jak taka, wiesz, praca w korpo, gdzie musisz realizować wytyczne szefa, masz konkretne, wiesz, cały plan działania, który musisz realizować. No i w żaden sposób nie jesteś taki autonomiczny, nie mówiąc już tam o jakimś byciu sobą. Więc no myślę, że to jest dosyć powszechne.